Jako wasz, jako wasz pasterz, dzieci, muszę być przy was i z wami. Dlatego ogłaszam po ogłoszeniach, zaraz prowadzę drogę krzyżową. Pani Ania w swojej dobroci, aby mi przyniosła czerwoną kapę. Dobrze, aniołku, bo odprawiamy je w czerwoną w kapie. Ta droga krzyżowa będzie, dzieci, tutaj. Idę do naszego ogłoszenia. Bóg zapłać, Bóg zapłać, Bóg zapłać. Schylam głowę i uwielbiam Boga za was, coście uczynili, że tylu się wpisało na trzecią szarżę huzarii, dziewięciodniowa nowenna. In nomine Patris, nie, Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancti. Gloria Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Jestem dumny z was, kocham, dziękuję. Idę do naszych różnych, moi drodzy, ogłoszeń. Na wieczernik zapisało się. Dzieci, tu już jest siedemnaście stopni, ale tu nie było grzane ponad dwa tygodnie, tak ciepło, więc jest troszkę chłodno, jeszcze pościmy, ale jutro będzie już dwadzieścia trzy, obiecuję, że już utrzymamy, bo już mamy osiemnaście, trzeba rytmicznie grzać, pilnować. Wieczernik, moi drodzy, od piątku tego tygodnia, jedenastego trzynastego kwietnia, dywizja Małopolska i Podkarpacka oraz wszyscy chętni. siedemdziesiąt cztery osoby zgłoszone, kolejnych dziewięciu nowych. Magdalena Z. Rybska-Rożnów, Paweł Z. Wiącek, Nowa Dęba, Marzena Z. Adamska-Dynia, Dy, Dydnia, Mirosław R. Krzysik, Suków, Jacek M., Gabriela M., Natalia M., Mirkowska, Polski Świętów, Janusz P. Wysocki, Rumia, Józiu Sasak, Dębica. Bractwo Dusz Czyśćcowych, kolejna nowa osoba, tysiąc sześćset pięć osób, Katarzyna Z. Kawa, Dębina Łętowska, Małopolska. Oddolna intronizacja, kolejne trzy nowe osoby, rodziny Teresa Z. Wita, Rybnik Kamień, Krystian Z. Guła, Lokczanka i Anna Z. Reniewicz, Warszawa.
Eliasz dziewięć tysięcy, codzienna msza święta, dwie nowe osoby, dwa tysiące trzydzieści jeden, Andrzej Z. Damian i Anna Z. Damian to jest Siedliska, a Anna Z. Reniewicz, Warszawa. Wołam o dziewięć tysięcy Polaków. No, deklaracja firmowa, a uratujemy Polskę na codzienną mszę świętą. Oddol, codzienna adoracja, zapisały się dwie nowe osoby, osiemset dwadzieścia jeden, Grażyna Z. Węgrzyńska, Sanok, Stanisława Z. Duchyńska, Poznań. Przyjaciele Zakonu Czasów Ostatecznych, kolejne dziewięć osób, które chcą część z tych punktów pokuty narodowej i zakonu czasu zrealizować. Jest tych punktów siedem. Codzienna msza święta, adoracja, post eucharystyczny przed mszą świętą trzy godziny, post milczenia przed mszą świętą, post o chlebie i wodzie, piątek, środa. No i z tego wynika, że Panu Bogu też zależy na poniedziałku. Kto te punkty wykonuje, spełnia warunki, aby podjąć drogę zakonów czasów ostatecznych, przechodząc wszystkie inicjacje, jakie były tu formacyjne, prowadzone przez piętnaście lat. Za wszystko odpowiada pani Agatka, więc ona testuje, ma wypracowaną linię dzieci, ani nie piszczy, ani nie swędzi. Masz, to otrzymujesz, nie masz spełnionych punktów, czekasz, wyrabiasz. Były ogromne naciski, w tej chwili Państwo zrozumieli, nie da się byle jak przeprowadzić pewne rzeczy. Usłyszeliście od Matki Bożej. Zakon czasów ostatecznych jest moim elitarnym zakonem. Nie wezmę kulawych i kmiotków, którzy by chcieli coś tam zrobić, a za chwilę się wycofać. Kolejnych dziewięciu przyjaciół, cieszę się, bo to pięćset czterdzieści osób. Pani Agatka mi poda, jak będzie tu pisała zakon czasów ostatecznych, pisze nowicjat, to w nawiasie mi pisz, ile jest członków zakonu. osiemset siedemdziesiąt jest, czy sześćdziesiąt, to przyjmujemy, ty to prowadzisz listę, więc mi to tak oddawaj, żeby ja, bo to, bo to w ten sposób, wiecie, ja was mobilizuję, nie? Osoby, które się zapisały do przyjaciół: Krystyna C., Damian Z. Domian, Joanna Maria Z. Kulik, Niemcy, Adam W. Godula, Bielsko-Biała, Tomasz Z. Maleszewski, Stany Zjednoczone. A no tu się trzy razy wpisał. Właśnie tak proszę delikatnie, nie bądźcie nerwowi, bo od razu nie wyskakuje zapis, bo musi pani Agatka to dzieci przeglądnąć później, nie? Więc tu się trzy razy wpisał, to nie, nie sześciu, nie dziewięciu, a siedmiu. Halina Z.
Maleszewska, Łyski, Podlasie, Maria Z. Misiora, Wielopole Skrzyńskie. Na turnus pierwszy rekolekcji w czasów zakonu ostatecznych od trzydziestego czerwca do piątego, do, czyli do krwi najdroższej, zapisało się kolejnych pięć osób, zapisanych jest trzydzieści osiem. Grażyna Z. Janek Grabów, Genowefa Z. Studzińska Wola, Wola Zabierzowska, Mirosława Z. Krawczysyn Piotrków Borowski, Adrian Z. Kowalczyk i Dorota Z. Kowalczyk Łączany. Przypominam, zakonnicy, zakonnicy czasów ostatecznych są zobowiązani do corocznych rekolekcji zimowych lub letnich. I tu nie ma zmiłuj się, skoro to jest elitarna jednostka, no ona musi być przeze mnie bardzo ćwiczona, pilnowana, pielęgnowana, ochraniana, bo mi wykradną najlepszych złodzieje. I to będzie później tak, jak było z ojcem, ukradli ojcu gacie złodzieje, z tym, że się ojciec na stare lata odzieje. Rozumiecie? Bardzo proste. Nie ukrywam, w tej bitwie o duszy też jawiają się złodzieje, nielojalni, nieuczciwi w tej bitwie. Więc ja tu podnoszę poprzeczkę. Kto nie może brać udziału w rekolekcjach, ma różne przyczyny zdrowotne, nie pozwalają najbliżsi, musi uiszczyć siedemset złotych dzieci. I wtedy ma też zaliczone, przeżywa duchowo ze mną, ja rozumiem, ale jest zobowiązany i trzyma się firmy. A jak nie zapłaci, to mi wystygnie i mi umrze. Ale przypominam, Matka Boża jasno powiedziała, tego zakonu nie może nikt opuścić, więc nie chcę, żebym cię, nie chcę, żebyś spadł z ambony, cię cię ogłoszę zdrajcą. Więc ten zakon nie wchodzi, jeśli masz zamiar, zamiar posłuchać jakiegoś kapłana czy doradcy, że cię zwalnia i masz później problemy z sumieniem. Nie masz żadnych problemów z sumieniem. Na kurs lektorów trzynasty osiemnasty zapisanych jest jedna osoba. To jest lipca. Rekolekcje dusz czyśćcowych trzynasty osiemnasty. Przypominam, członkowie Bractwa Dusz Czyśćcowych są zobowiązani do trzyletniego, co trzy lata, na trzy lata, jak był w ciągu trzech lat ma być raz na rekolekcjach. Czyli z tego wniosek, że w naszych rekolekcjach powinno brać udział pięćset ludzi. Jak się podzielimy, mam tysiąc sześćset uczestników. Jedna osoba, dziewiętnaście zgłoszonych, rekolekcje Bractwa Dusz Czyśćcowych trzynasty osiemnasty, Genowefa Z. Studzińska, Wola Zabierzowska. Drugi turnus rekolekcji zakonów ostatecznych to jest dwudziesty trzeci, dwudziesty ósmy.
lipca, trzy nowe osoby, dziewiętnaście zgłoszonych. Stefania Paw Malec, Elżbieta Z. Karpińska Kraków, Józefa Z. Kania Chocznia. Zaznaczam, że jeśli ktoś bierze udział w rekolekcjach dusz czyśćcowych, to mu też zaliczam jako roczne czasów ostatecznych, bo tu macie różne urlopy, żeby, żeby każdy, tak samo jak są rekolekcje lektorów, ojców z ministrant, z synami, czy też rekolekcje radości, też zaliczam na to konto. Ale jak to chce być tu i tu, nie wyrażam żadnego sprzeciwu. Rekolekcje dla ojców, lektorów i rycerzy z ich synami i wnukami piątego dziewiątego sierpnia. Rekolekcje radości z racji piętnastolecia rycerstwa Chrystusa Króla jedenastego siedemnastego sierpnia, sto trzydzieści dziewięć osób zgłoszonych, jedna nowa. Janina M. Kasprzyk, Sosnowiec. Kampanie postne, tu się Państwo zapisują, mam podaną cyfrę do dwa tysiące pięćdziesiąt pięć. Nowe Przymierze, ósmego czerwca, sześćset trzydzieści siedem osób, czternaście zgłoszonych. Dopiero po tych kazaniach liczę, że będzie ogromne dzieci poruszenie. Wiemy, na czym stoimy. Basia Z. Prochownik, Świnna koło Żywca, Zofia Z. Gałek, Gorzyce Podkarpackie, Katarzyna Z. Jarowska, Wiedeń, Małgorzata Z. Wyszogrodzka, Tarnów, Paweł Z. Wiącek, Nowa Dęba, Danuta Z. Piwnik, Ostrów Świętokrzyski, Krzysztof Z. Żerek, Moszczenica, Edyta Z. Wysocka, Garwolin i Jacek Z. Wysocki, Oli, Agnieszka Z. Oliwa, Piotrków Trybunalski, Aleksandra Z. Szczembara, Katowice, Janina M. Kasprzak, Sosnowiec, Adrian Z. Bugajski, Dąbrowa Górnicza i Anna Z. Bugajska, żona. Do ślubu czystości na odległość w, w, to będzie w, w sobotę. Przyjmuje już osiemnaście osób, jedna nowa, Elżbieta Z. Siemieniako, Krupniki. Do obrońców wiary czternastu, zaciąg maryjny osiemnastu, jedna nowa, Marcin Z. Śli, Firczyk, Otwock. Do Bractwa Dusz Czyśćcowych dwunastu, Ruch Odnowy Liturgicznej dwóch, do Zakonu Mariańskiego przyjmuje szesnaście osób, to będzie w niedzielę trzynastego, po gorzkich żalach i po drodze krzyżowej. Panie Jezu, jak ja to wytrzymam? Bo jeszcze obiecano krzyżową, więc będzie to dopiero po gorzkich, po drodze krzyżowej, czyli gdzieś około godziny osiemnastej.
Dwie nowe osoby, Grażyna Z. Węgrzyńska-Sanok, Ilona Z. Kowal, Kraków. Do zakonów ostatecznych na odległość będę przyjmował w niedzielę o siedemnastej. Jedna nowa, Dominika Z. Armatys, Zwiernik. Wielką Pańszczyznę ogłaszam na dwudziestego ósmego kwietnia do drugiego maja tego roku. Zgłoszona jedna osoba. Chcę złożyć podziękowania za różne dzieci ofiary. Najpierw wpłynęły jeszcze ofiary na składkę do Częstochowy siedemset od dywizji poznańskiej, dwieście anonimowo, pięćdziesiąt anonimowo. Dodatek do emerytury Jacek Edyta Wysoccy czterysta, Ornat Chrystusa Króla sto Kazimiera Lewiarz, Dusze czyśćcowe trzysta Katarzyna Grzegorczyk Socha i sto dwadzieścia anonimowo. Seminarium Damian pięćdziesiąt, Anna Wyk i Anna Wyka sto anonimowo. Gumka pod gumkę dla księdza Piotra sto Kazimierz Lewiarz, pięćdziesiąt anonimowo, dwieście Ewa Jurasz. Na potrzeby pustelni sto Henryk Woroch i sześćdziesiąt Paweł Wypiór. Mam meldunek od pani Basi Wasi z Łodzi, naszego rycerza, że pozyskała do oddolnej intronizacji Helenę Matyjaszczyk Łódź, Lucynę, tu jest K z Łodzi, Mariolę Machnik z Czerwionka Leszczyny, Celinę Piątek i Blankę Marczewską, Czerwionka Leszczyny. Pielgrzymów ukochanych na Wykrocie w tą sobotę było dzieci pięciuset. Oto kolejne dzieci meldunki. Via Sancta Michael Archangele trzy ofiary, świeca miesięczna siedem, podkorporał dziesięć, płaszczyzna jeden, brak rekolekcji jeden, wypominki R M jeden, świeca warszawska jeszcze jedna jeden, Krzyż Przymierza pięć, Msza Święta sześć, urodziny z Bogiem Ojcem dwa, seminarium jeden, rekolekcje narodowe podziękowanie trzy, kwiaty Bogu Ojcu do groba, do grobu Pańskiego trzy, egzystencja domów dwa, ogród dusz czyśćcowych jeden, kwiaty dla Matki Bożej jeden, lądowisko Matki Bożej dwadzieścia cztery, Osoby na telewizję wsparcie dali Aniela Usiandek sto pięćdziesiąt, Ewa Wichrowska sto pięćdziesiąt, Marta Bandura sto pięćdziesiąt, Da-, Zofia Duran sto pięćdziesiąt, Małgosia Biendar sto, Anonimowo sto, Dywizja Gdańska sto, tysiąc dziesięć. Na dzień dzisiejszy podaję zatwierdzenie osób, które będą na odległość przystępowały, otrzymały, wszystkie procedury przeszły na odległość. trzynastego, czyli w niedzielę o osiemnastej. Są nimi Emilia Warzyńska-Kolno, Fran-, Jan Franciszek Z. Łukasik Wrony, Urszula Gaworczyk Paryż, Andrzej Z. Konieczny Starzów, Stanisława Z. Bielecka Paul Hills Polska, Renata Z. Schermer Haga Holandia, Jolanta Z. Nowak Radomsko, Danuta Z. Łuszczek Bielawa, Krystyna Z. Noceń Podgaje, Mirosława Janicka Chełm i Maria Z. Ropela Kaszuby. Z szesnastu osób, osób zgłoszonych jedenaście zostało zatwierdzonych, pięć nie przeszło. Idą kolejne wezwania Ducha Świętego. Wzięły Dywizja Warszawska Święty Michał Archaniele, Święty Michale Zwiastunie Bożej Chwały, Dywizja Lubelska, Święty Michale Posłanniku Boga, Dywizja Żywiecka, Święty Michale Stróżu i Patronie Kościoła, Dywizja Lubelska. Pani Agatka, jak coś nowego, to mi pisz N. N, a tamte stare N skreślasz, wtedy łatwiej mi jest czytać. Wpłynęły ponadto ofiary na telewizję od następujących osób. Anonimowo dwieście, sto Teresa Zych, sto Barbara Boczkowska, sto Bogusław Mrozek, sto Anna Cieślik, tysiąc Janusz Leśniak, pięćdziesiąt Marta Nierząd, sto Zofia i Zbigniew Robak i pięćdziesiąt Szczepan Trojan. Na kwiaty do grobu ofiary złożyli Klaudiusz Szkudlarek trzysta, Katarzyna Pisarek sto, Karolina Pikul-Hernoga sto, Teresa Korta sto, Anonimowo sto, Urszula Świeboda czterysta, Grażyna Kania sto. W sumie złożono już trzydzieści dwie ofiary. Dzieci pragnę podziękować za ofiary złożone podczas tegorocznej kolędy kapłańskiej. To pa, pani Agatka niech to pisze, żebym, pan, ile było w zeszłym roku, nie pamiętam, chyba było czterdzieści tysięcy. W tym roku dzieci złożyliście ofiar sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset dziesięć. Wielki Bóg zapłać. Dopłynęła jeszcze jedna ofiara, Marianna po kolędzie numer czterysta dwadzieścia sześć. Bóg zapłać.
Wpłynęły kolejne ofiary za rekolekcje, moi drodzy. Pani Agatko, skąd mam czytać, żeby mnie... A, tu czytałem, dobra. Tu od góry. Te wielkopostne: Karolina Pikul-Hernoga sto, Aniowo dwieście, Barbara Stankiewicz sto pięćdziesiąt, Mora Biendar sto, Monika Oleksik sto. sto trzydzieści dziewięć ofiar. Pani Agatka nie taki zeszczyt zrobi, że ja wtedy szybko robię porównania i dziękuję ludziom, no bo to dla mnie wielkie radości. Za egzorcyzowanie domów, no teraz byliście Państwo, dużo, dużo osób jest hojnych. Stanisława Adler dwadzieścia pięć, Jolanta Dorowska sto, Marianna sto trzydzieści sześć dzieci ofiar. Idę do ostatniego punktu. Lądowisko Matki Bożej. Spływają kolejne ofiary, Bóg zapłać. Anonimowo czytam od numeru pięćset siedemdziesiąt siedem. Ktoś sto euro, Agnieszka Połetek trzysta złotych, Edyta Gała sto, Barbara Boczkowska sto, Agnieszka Perchuć tysiąc sto trzydzieści, anonimowo cztery tysiące, Anna Cieślak sto, Barbara Baranowska dwieście, anonimowo dwieście, Zofia Sołtys tysiąc, Sonia Białdyga sto pięćdziesiąt, Rafał Rębiś Złota Obrączka, Elżbieta Duda Żywiec pięćset, Anna Michalak Mastelarz dwieście, Dorota, już tylko tu datę zapiszę, bo to czytałem w niedzielę, Dorota Kurek sto, Anna Mucha Otwock tysiąc, Jolanta Odorowska trzysta, Elżbieta Sawicka pięćset, Barbara Stankiewicz sto, Aniela Usiądek dwa tysiące, Ewa Wichrowska dwa tysiące, Marta Bandura dwa tysiące, Paulina Czumaj dwieście, Magda Biendar trzysta, Anonimowo sto, Barbara Zalewska pięćset, Elżbieta Zaręba dwieście, Iwo, Iwona Bloch dwieście, Alicja Maliszewska dwieście, Irena Lepionko sto, Marianna z Lubelskiego pięćset, Zofia Rosiak dwieście, Tadeusz Jabłoński sto sześćdziesiąt, tysiąc sześćset, przepraszam, Anonimowo pięćset, Angelika Dziasek pięćdziesiąt, Justyna Potoniec pięć tysięcy, Bogusław Lewiś sześćset, Ewa Olek pięćset, Dariusz Czubala tysiąc. Na dzień dzisiejszy mamy na naszym stanie kontowym osiemset czterdzieści jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt jeden, euro prawie sześć tysięcy bez dwudziestu trzech, tysiąc dolarów amerykańskich, sto kanadyjskich. Za te dzieci ofiary Bóg zapłaci. W tej chwili jestem na plusie, mam około sześćdziesięciu dzieci tysięcy, ale jak ruszą kolejne punkty, to się będzie ziemia trzęsła. Za same tylko działania, nazwijmy to solowo-logistyczno-muzyczne, w lutym i w marcu wydałem sto trzydzieści tysięcy. Bogu dzięki, że te, te pieniądze wpłynęły, więc dzieci nie ma długu. Dzisiaj przybyło na seminarium długu dwadzieścia dwa tysiące, więc seminarium mi leży, leży mi dwieście trzydzieści tysięcy. Na dusz, jak za chwilę odbiorę po drodze krzyżowej anioły, no to kolejne dwadzieścia tysięcy dla dusz czyśćcowych, na których nie mam pieniędzy, a tam mam już siedemdziesiąt kilka, więc dusze mi już lecą dziewięćdziesiąt kilka tysięcy. I tak dzieci w kółeczko kręci się nasze życie. Ciągle przypominam o pamiątkowych płytach rycerskich, bo jeśli one się pojawią, no to część długów będę stopniowo, moi drodzy, niwelował. Przypominam, nie ukrywam, że liczyłem, że powsta- mam miejsce na pięćset tablic. trzy tysiące sześćset, ile teraz, aniołku, teraz? trzy tysiące siedemset, bo to robimy ponad dwa lata. Rok, wykonawca rok się z nami bawił, a teraz by codziennie przyjeżdżał, żeby robił płyty. Ja mówię, no to kiedy chciałem maszynę rozkręcić, to już zarżnął dzieło i teraz nie idzie obudzić. Plan, dzieło dusz czyśćcowych planowałem na pięćset tablic. Wtedy by tych długów nie było, rozumiecie? Bo to tak ustawiam marża po kolei i by my się w tym wszystkim zmieścili. Ale może Pan Bóg pobudzi waszego ducha, bo część tych tablic już na wakacje umieszczam na tablicy i widzieli, jak to wygląda pamiątkowa, bo już nie mam, nie mam czasu. Nad murem pamięci rycerzy robię specjalny łuk, trzy metry wys- wysoki, szeroki na cztery. Na jednym będzie stał mi archanioł, a na drugim będzie ogromny krzyż. Więc dzieci, chcę to dzieło skończyć i później duszyczki wykupujcie epitafia, tablice pamiątkowe, no i pobudźcie ducha tablic mosiężnych, a sprawę załatwię i wykończę, bo chciałbym, nie ukrywam, w tym roku zamknąć dusze czyśćcowe. Już tam jest na osiemdziesiąt procent tip-top. Nasadziliśmy róż dużo, modrzewi, dużo przekopaliśmy paprotek. Ścieżki są już porobione, ławki do siedzenia, no ale jeszcze krzątamy się koło muru rycerza króla, więc to wszystko dzieci wymaga ogromnego trudu i wsparcia finansowego.
Filomence ukochanej podaję to, dasz to mamusi. Dzieci, tak jak ja wam obiecałem, siadam teraz, uklękam, ubieram kapę i biorę się do drogi, moi drodzy, krzyżowej.